Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałbym poświęcić trochę czasu na zważenie balastu, bo zadawaliśmy sobie już parę razy takie pytanie w postaci, ile waży balast Phantoma. No i tak naprawdę nie wiemy, ile ten balast waży. Każdy się zastanawia. Część tego balastu jest wyciągnięte, część leży tutaj, zobaczcie. Są to takie ołowiane sztabki, dosyć ciężkie. Tu mamy troszkę i mamy resztę w drugim miejscu. Dlaczego część? Dlatego, że balast był zalany betonem i trzeba było go wykuć tak naprawdę, te wszystkie sztabki, żeby go wyciągnąć. Zobaczcie tu. To jest paleta z tymi sztabkami. W środku tego balastu był beton z takimi metalowymi kółeczkami. One są stalowe. Trochę już skorodowały prawdopodobnie przez wodę, która tam była. Więc oprócz ołowiowego balastu kilu mieliśmy jeszcze beton i te metalowe śruty. Ich nie zważymy, bo część już została wyrzucona i zostały tylko ołowiane sztabki. Plan jest taki, żeby przy pomocy wagi kuchennej zważyć cały ten ołów, który jest do tej pory wyciągnięty z balastu. Tak jak Wam wspominałem, tutaj jest jedna paletka, przeniesiemy ją tam do wagi kuchennej i zważymy. Także poznamy wagę samych sztabek. Nie wiemy, ile będzie to ważyło, nie wiemy, ile ważył beton, który był wykuty, ani te metalowe dziwne kółeczka. Oczywiście z metalowych kółeczek zrezygnujemy, zrezygnujemy także z betonu. Myślę, że po zważeniu tego balastu wylaminuję kil i ułożymy te sztabki od nowa same. Zasypiemy je ołowianym śrutem niestalowym i zalejemy żywicą epoksydową. Spowoduje to, że będzie na pewno dużo szczelniejsze niż jest teraz, no bo beton chyba nie jest dobrym pomysłem. Kiedyś może lali ze względu na oszczędności, nie wiemy. Zobaczymy, ile zostało tych sztabek jeszcze w środku. Jak widać, wyciągnięte są prawie wszystkie. Zostało 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, no nie wiem, może z 15 sztuk. To je trzeba będzie wyciągnąć i doważyć. Zważymy dzisiaj to, co jest wyciągnięte. Od razu możecie zobaczyć, jak to wygląda w środku już. Po zimie dziura jeszcze nie zalepiona. Trzeba będzie się tym może w przyszłym tygodniu zająć. Przeniesiemy teraz balast bliżej wagi. No i zaczniemy ważyć.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Balast przeniesiony. Było go, myślę, że sporo ponad tonę. Zobaczcie, ile tego jest, ale kurczę, dużo. Jak to się zmieściło w tym kilu, to ja nie wiem. 40 minut to nosiliśmy te sztabki. Jest ich naprawdę sporo. Ja nie wiem, jak to się zmieściło w kilu tej łódki. Ja nie wiem, jak my to upchamy z powrotem, ale mam nadzieję, że się uda. Mamy naszą wagę kuchenną. Turbo kuchenna waga z homologacją. Tutaj, żeby nie rysowało. I zaczynamy. Zaczynamy ważyć. Niektóre te sztabki są bardzo duże, niektóre mniejsze. Zobaczcie, są takie maciupkie, takie, a są takie podlane, potrójne, nawet większe, takie. One będą bardzo ciężkie. No nic, rozpoczynamy proces ważenia tego, co mamy. Zobaczymy, ile tego jest.
No, I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior, you know I'll always be.
Balast zważony, zdążyliśmy przed deszczem. Jest go sporo. Także teraz zostało nam tylko policzyć na spokojnie, ile tego jest. Jutro wyciągniemy prawdopodobnie, jak się uda, resztę z łódki. Tego, który został w kilu. Doważymy i zobaczymy, ile jest wszystkiego. No.
23 i 1.
1322 kg.
To się zgadza.
Tonę 300 balastu. Tona 300 czystego ołowiu. Na dzisiaj to by było tyle. Drugi dzień wyciągnęliśmy balast. Zobaczcie, już niedużo zostało, bo tylko parę sztabek w porównaniu do tego, co było z wczoraj. Także miecz już jest czysty. Zobaczymy, jak to wygląda. Na szczęście jeszcze mamy boczne wejście, więc jest to trochę ułatwione, bo po drabinie włazić to było słabo. Wyjęte wszystko elegancko. Także jeszcze zważyć balast. Jutro, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, startujemy z piaskowaniem na mokro środka. Laminujemy miecz, część poszycia od środka, żeby już można było z powrotem wrzucić sztabki do kila, zalać żywicą. Mamy turbowagę wczorajszą. Zważymy resztę, zobaczymy, ile to będzie. Ile będzie tego łącznie. No dobra. 6,5, 12, 13, 16, 17, 20, 1, 28, 32, 36, 39, 42, 40, 51, 54, 58, 64, może się nie zawali, 70, 70, 77,9 kilograma zostało to, co dzisiaj wyjęliśmy. I tak wychodzi, mamy 77,9 kg zważone teraz to, co wyjęliśmy dzisiaj i 1322,1. Wychodzi 1400 kg całkowitego czystego ołowiu w kilo. No gitara. Dzięki, że byliście do końca, że oglądaliście. Może materiał nie był zbyt ciekawy, ale prędzej czy później czekało nas to, że ten balast musieliśmy zważyć, żebyśmy wiedzieli dla samego siebie, ile tego jest. Dzięki chłopaki za pomoc. Dzięki Paweł, Łukasz, Rafał. Trzymajcie się i do zobaczenia.